Strony Krabby i wiem, że dawno nie było żadnego odcinka. Już z pół roku temu chyba. Ale jest nowy update. Już
Max to the max!
dwa update'y były. No, była ta postać i ta postać.
Kablam! Pow! Zap! Sizzle! Beautiful!
Teraz jest ta postać i będę wbił skrzynki po to, żeby wbić tą postać. Albo Legendo Maxa, chociaż coś z tych. Mi się bardzo podoba to, że trzy gram tikiem i miałam to. Patrzcie, ja byłem tu, a no właśnie taki deck mieli, tylko taki inny i pokażę wam, jak wygrać to dosłownie. Ale musicie mieć mały level na tiku i musicie mieć takich graczy, którzy tak na przykład jak tu. Tak. Dobra. Teraz postawię tu. I zawsze stawiajcie w to miejsce. I kryjcie się tutaj. Albo tutaj. Żeby to wygrać. Jeżeli tylko są dwie strefy. Zobaczcie. Macie, stawiacie w tym miejscu. Kryjecie się w tym miejscu, gdzie teraz strzeliłem. Czyli tu. I obraniacie tamto, jeżeli ktoś do was gdzie to strzelacie. Do tego typu. Więc tak po prostu, jeżeli cały team idzie, uciekacie. Z tego albo się kryjecie tak, albo kończycie. To jest... Widzicie, ile ja mam? 30. Oni mają, to jest naprawdę, ale trzeba być mały level na tym. Jeżeli macie nie level, tylko ten, jak to się nazywa, rangę. Podwajane punkty, czyli szybciej. Jeszcze to teraz tak. Teraz, jeżeli mam do was iść, to stawiacie w to miejsce. Dlatego, że to albo wybuchną w krzaki, bo to wam nie może wybuchnąć. To... Patrzcie. Teraz zdobędziecie tak dużo. Fajnie. Chyba mi się chcieli na to 5, 5, 8.
To, ale jak macie dwóch tików, to masakra dosłownie. Albo cały team z tikami, to nie wiem, tylko to powiedzieć. A fajnie by było, jakby dzisiaj było to, ale jutro to będzie, niestety. Dzisiaj, ale już będzie pewnie północ albo coś, nie. Będzie pierwsza rano, coś takiego. Dobra, Frank i Pam to może być... No dobrze, ale nie wiem, czy będzie dobrze. Pamiętajcie, jak Szelka do was idzie, to jak wszyscy koło was stoją, to uciekajcie lepiej. Nikt koło was nie może stać. Ale jak macie tak, to kryjcie się po prostu tak. Albo w to miejsce, albo w to wiem. Jeżeli mogę samą, to ona może być. Frank nie może być, bo że nie można niszczyć tego. Bo no chyba się zabić i ktoś musi na przykład chronić tego, na przykład tak. Na przykład tak jak teraz. Frank to robi. Jeżeli tik jest na tej stronie, to musi być w odwróconej, czyli musi być o tak. Albo możecie tu na przykład postawić. No i tak tam mam nic. Już mam 18, a oni mają tyle. Mam Bob jest jakiś Nikalika. Po prostu łatwo tak jest robić. Pamiętajcie, najłatwiej jest tak zrobić. Dwa jedne punkty się. Oni teraz jeżeli to potem. Teraz, jeżeli macie tak, to kryjcie się w tym miejscu. Właśnie w tym miejscu co ja, jeżeli Pamka tu postawia, to z tego początku. Albo 50, albo dużo. Więc warto nie grać już tak dużo tym tikiem, bo tik jest ucieszony. Zobacz co. Dobra, co tu wybrać? To się nagrywa? Nagrywa się, może to przestawię tutaj. W ogóle chciałbym wam powiedzieć, że to przed testowaniem trafiłem Spike'a. Po prostu trafiłem Spike'a.
I polecam wam mieć tika na piątym albo na przed piątym. Trwaj. Jeżeli to zostanie na zawsze, to trzeba czekać na to. Bo dzisiaj stworzę też drużynę. To chyba. No to nie. To zrobię swoją drużynę. Jak robić drużynę? Ciekawe, jak robić tak. Dobra. Czekajcie chwilę, stop zrobię. Dobra, już idę znów do pokoju. I chociaż wbijemy chociaż trochę skrzynek. I powiedzcie mi, czy mam zostawić w komentarzu. Zapraszam was co robić co chwilę. Po prostu. No po prostu tak mam, ale nie robię teraz tak. To jeszcze raz no, trzeba trochę. Trzeba trochę tych skrzynek no. Jeżeli mi wypadnie, to nie wiem, co powiedzieć. Dobra, Piperka to tu się nie przyda. Nie przyda się tu. Ale jak macie tu Jessie, to tak samo. Najlepiej z Jessie albo z Nitą. Z takimi, co mają wieżyczki, nawet z Pan P. Czyli nową postać. <coughs> Przepraszam was. Dobra. To im przy okazji zniszczyło coś. Teraz pewnie oczywiście. A przecież miałem stać tu. Co ja tu robię? Wyjść, ale oni lepiej się interesować naszymi, bo to jest ten cel. Jak gdzieś tu postawi, to to jest najlepsze. Popatrzcie, ja muszę. Moje zadanie tutaj jest kampić. Czyli stać tu i strzelać w tych. Zobaczycie to, strzelajcie w stronę, no, jak to nazwać? Ja to bym nazwał maszynka z soku.
Jeżeli Jessie jest tu, chowajcie się tu. Jeszcze tak. Jeżeli jesteście sami, róbcie tak co ja. Tak jak ja. Bo musicie naładować ulta. Nie Piperka nie może być w krzaku. Bo już możecie przegrać. Bo nie wiadomo, kto to jest. Gwiazdą gry. Czyli wiecie jak. Piąta ranga albo mniejsza, duża moc. Oczywiście umiejętność. Otwierać? Dobra, to jedną. Jeszcze ja tą skrzynkę sobie nabiję. By dali cztery. Jedna by była i to by było. Proszę. No widzicie, co musiało się stać. Musiała. Ktoś zadzwonił po prostu. To teraz znów wracamy.
3, 2, 1, blast off!
Tylko pokażę wam, jak pan P atakują. Mi się on bardzo podoba. Dlatego mi to lubię trafić. Strzela tak. Patrz. Uderza w ścianę. Przelatuje przez ścianę. Po pierwsze, powinni ten błąd usunąć. Jak uderza, to tak przelatuje i wybucha, czyli dwa razy. Jego ult to pomocnik, który wychodzi z tego i pomoże nam. I on nam pomaga. Dlatego mi się to podoba. Więc warto. Warto zbierać skrzynki na niego. Warto zbierać te bardzo skrzynki.